Siemanko widzowie, dzisiaj taki niecodzienny odcinek, bo odkryłem, jak zrobić niezniszczalny blok w Minecrafcie na survivalu, takiego buga znalazłem. Więc tak, patrzcie, yy, bierzecie sobie tutaj zwykłego pistona, tak odstawiacie poziomo. Teraz tak, do, na niego stawiacie detektor, żeby się patrzał w tego pistona. Do niego przyczepiacie tutaj slime blocka. Tu dajecie lepkiego pistona. Tu dajecie kolejnego slime blocka i dajecie detektor, który patrzy się o tak o. I to jest maszynka. I teraz tutaj podczepiacie redstone blocka. Widać, zadziałało. I teraz go usuwamy. I nasza maszynka chodzi. I teraz bierzecie sobie tutaj T N T i w to miejsce stajecie i cały czas trzymacie, a nawet możecie spamić prawym przyciskiem myszy. Stawiacie tutaj jak najwięcej T N T możecie. Jak widać, coś takiego się dzieje, więc w ogóle nam się piston zduplikował, to jest zupełnie normalne, co nie? I robicie tak więcej tego. Teraz możecie już... No. Yy, I teraz możemy już tą maszynkę się pozbyć, co nie? To patrzcie. I co tutaj się stało? Po pierwsze, zduplikował się piston. To tylko ten piston jest prawdziwy, ten tutaj, więc piston na naprawdę się nie zduplikował, wciąż jest tutaj jeden. Ale co z tymi tutaj bloczkami, powiecie? Co z nimi? Tak jakby ich nie było, one są niezniszczalne, więc wejdziecie sobie tutaj na, nie wiem, na Game Mode Survival, co nie? I teraz tak, może wykopię go kilofem. I widać, nawet nie wypada, więc piston się nie zduplikował. T N T w ogóle, patrzcie. Jakieś ono bardzo dziwnie działa. I widać, kilofem niby go wykopuję, nawet mi się kilof nie zużywa, czyli tak naprawdę go nie wykopałem. Ale jakimś cudem ja mogę stać na tych blokach, co nie? I to jest powalone. A teraz pokażę wam coś jeszcze ciekawszego, ponieważ możemy je przesuwać normalnie pistonem, czyli tak trochę jakby były. Patrzcie, dajemy pistona, klikamy. Tutaj już nic nie ma, a tutaj dalej są niezniszczalne bloczki. Ja nie wiem, jak to działa. Teraz popatrzcie, może jak, jak on reaguje. Nawet stona, niby to jest piston, tak samo jeszcze będzie z T N T, też nie reaguje. No właśnie, no to może T N T je wysadzi, no to testujemy z T N T. Oczywiście, że nie, bo czemu miałby zniszczyć? No to się powiecie, jak to się niszczy? To proste, bierzecie sobie pierwszy blok, jaki macie, zwykły, klikacie prawym przyciskiem myszy.